Ale dobry. Naprawdę dobry.
Skrzypi to prawdziwy.
Mhm.
Mój tata mówi, że jak skrzypi, to znaczy, że jest dobre owcze mleko. A w czerwcu jest.
Żurawina smaczne.
Ale powiem Ci, że zjadłem dorsza.
To na dorsza to trzeba by było pojechać nad morze. Jak chcesz, to cię w sumie mogę zawieźć.
Czym?
No Enyaqiem, elektrykiem.
A ile to masz tam zasięgu?
A ile jest nad morze?
No stąd będzie pod 700 do Gdańska, nie?
No tak się skupię, to cię zawiozę.
Ja myślę, że szybciej zajadę pociągiem.
Jak tak sądzisz, to myślę sobie tak. Wsiądź do pociągu, ja pojadę moim elektrykiem i ten, kto dojedzie drugi, stawia dorsza.
Ten kto drugi?
Tak.
Dobra.
Byłem na tyle pewny wygranej, że postanowiłem podwieźć Szymona na pociąg. Plan był prosty. Kto pierwszy dotrze na plażę Stogi w Gdańsku, wygrywa wyzwanie. Ten, kto dotrze drugi, stawia śniadanie. Jechałeś już takim autem?
No jeszcze nie miałem okazji, ale zaraz, zaraz zobaczymy. Chyba że może ja się tym przejadę.
No to mogę ci się zaraz dać przejechać. Cicho, co?
No mega cicho.
To ja cię ponawiguję, a ty pojedź.
Dobra. Ale przygoda. Szczerze mówiąc, jadąc dzisiaj do Zakopanego nie spodziewałem się, że jutro będę jadł dorsza w Gdańsku.
Każdy, kto na co dzień używa samochodu elektrycznego, wie, że pokonanie blisko 700 km na jednym ładowaniu nie jest prostym, a na pewno nie najszybszym rozwiązaniem. Na trasie Zakopane-Bałtyk będę miał możliwość skorzystania z przynajmniej dwóch szybkich ładowarek, które pozwoliłyby mi dojechać do Gdańska w około 8 godzin. Jednak nie na tym polega cały mój eksperyment. Chcę przejechać maksymalny możliwy dystans w trasie elektrykiem bez ładowania, przy okazji pokazując, że zrobię to i tak szybciej niż Szymon, który jedzie pociągiem.
Pociąg już czeka. No i za chwilę ruszamy. Jeszcze chwila do odjazdu. No jestem bardzo ciekawy, czy spotkamy się w Gdańsku i czy kto będzie płacił za rybkę.
Trafiło się idealnie, ładowarka na Orlenie w Zakopanem akurat wolna, także podpinam auto.
A więc ruszamy równiutko. 20:02 ruszamy. No niestety bilet kupiony na ostatnią chwilę, więc będzie pierwsza klasa, nie będzie łóżka, ale i tak trochę się tutaj rozkłada. Nie ma nikogo, jestem tylko z Kingą, także będzie dobrze.
Dobra, komisyjnie usuwamy dane przejazdu, resetujemy je, długoterminowe też. I od ładowania on się chyba zaraz resetuje, jak tylko ruszymy. Mamy 100% baterii. O, i zasięg, wiesz co, teraz pokazał 542. To i tak brakuje nam grubo ponad 120 km, także zobaczymy. Czas ruszać.
Trochę powrót do dzieciństwa. Bardzo mi się podoba, lubię pociągi, lubię podróże, więc jest dobra pogoda. Zobaczymy. No nie mam tego wagonu sypialnego, ale tutaj też jakoś spędzę bez problemu, spędzimy noc i zobaczymy, jak to będzie w Gdańsku. Pewnie będę bardziej zmęczony, ale Miko też będzie prowadził, także jest ok. Strasznie się cieszę, jestem bardzo ciekaw, czy się uda.
A więc właśnie ruszyłem do challenge'u, wsiadłem tutaj na wyjeździe z Zakopanego ze stacji Orlen do Skody Enyaq, która ma pojemność baterii 80 kWh, naładowaliśmy ją do pełna. No i rozpoczynam wyścig, który będzie ekowyścigiem, żebym mógł dojechać te blisko 700 km nad morze, to muszę bardzo uważać na baterię i na zużycie prądu. Szymon równolegle jedzie pociągiem, także zaczynamy. Wydawać by się mogło, że raczej to się nie uda, ponieważ mam netto do wykorzystania 77 kWh, a zgodnie z danymi technicznymi auto przejedzie ponad 600 km w mieście, ponad 500 w trasie, tak jak właśnie będę jechał w tej chwili. No ale spróbujmy. Trasę sobie ułożyłem. Najpierw jedziemy do Krakowa. Postaram się przejechać przez Kraków nie obwodnicą, żeby było trochę krócej, tylko na wprost, tym bardziej, że już będzie późno, bo ruszyłem chwilę po 20.
To ja minąłem właśnie Poronin, także wszystko idzie zgodnie z planem.
Powiem Ci, że to będzie wymagające, ale jestem dobrej myśli. No, muszę uważać na każde dodanie gazu. No dobrze, no to powodzenia i pozdrowienia dla kolegów i koleżanek w przedziale.
<laughs> Trzeba rozłożyć fotel, na szczęście troszkę się rozkłada. Wybrać pozycję i czekać 12 godzin do Gdańska. Wyspać się, zaraz może przyjdzie pani z Warsa, czegoś się napijemy. No i odpoczynek, relaks. Do zobaczenia w Gdańsku.
Słuchajcie, mam dla Was pierwszy raport. Za mną około 10% tej wycieczki, 68 km. Tak naprawdę w tym pierwszym etapie podróży, który znam, ponieważ 2 lata temu jechałem tutaj hybrydową Octavią RS iV, jest bardzo ważne przy tej trasie, żeby dobrze wykorzystać to przewyższenie. Na ten moment jestem zadowolony, ponieważ mamy po tych 70 km blisko zużycie prądu na poziomie 7,2. Ono będzie rosło, bo zaraz będą podjazdy do Krakowa. Średnia prędkość na poziomie 60 na godzinę, 57 w tej chwili, więc zgodna z moimi przewidywaniami. A więc pierwsze 100 km za mną, właśnie przejeżdżamy przez Kraków. Ja jadę w tej chwili skrajnym prawym pasem, czyli tym, którym jadą busy, taksówki i właśnie samochody elektryczne, więc tutaj, pomimo tego, że jest 22, tutaj przy Starym Mieście są drobne korki w Krakowie, więc tutaj to jest duża zaleta. Jedziemy i przebijamy się bardziej tak na północ, na wprost, nie wjeżdżając jeszcze na autostradę, na Włoszczową, w stronę Piotrkowa i w Piotrkowie będziemy wjeżdżać na autostradę.
Słuchajcie, blisko 7 godzin jazdy za mną, powoli zbliżam się do Włocławka, niecałe 400 km przejechane i właśnie w tej chwili mam 50% baterii, także jestem pod bardzo dużym wrażeniem. Do celu pozostało mi 270 km, zasięg 335 km. Przy tak ekstremalnym pomiarze zobaczymy, czy nie będzie jeszcze jakiegoś deszczu, czy nie będzie czołowego wiatru za dużego, który może spowodować dość mocny spadek zasięgu, także zobaczymy. W samochodzie elektrycznym bardzo ważna jest rekuperacja, czyli odzyskiwanie energii przy hamowaniu. Żeby odzyskać jak najwięcej energii, musiałem bardzo dobrze czytać drogę i zarządzać poziomem rekuperacji w zależności od pochylenia drogi, ruchu czy na przykład sygnalizacji świetlnej. Jadąc pod górkę starałem się nie wciskać gazu za mocno, natomiast podczas zjazdów rozpędzałem się zdecydowanie. Wyłączyłem też wszystkie niepotrzebne mi udogodnienia w moim Enyaqu, aby auto zużywało jak najmniej prądu. Każdy postój i ponowne ruszanie działało na moją niekorzyść. Musiałem być skoncentrowany, dokładny i płynnie prowadzić Enyaqa. Tak się składa, że dzisiaj jest jeden z najdłuższych dni w roku, jest godzina 4:10 i w ten sposób dotrwałem do wschodu. Za mną 431 km, do celu bodajże 220. Średnie zużycie 10,3 kWh. Jestem pozytywnie zaskoczony, bo wjeżdżając w Piotrkowie na autostradę bałem się, że może to zużycie będzie bardzo wysokie i ciężko będzie utrzymać te 10-11 kWh, natomiast jest to całkowicie możliwe. No i w tej chwili, jak już słońce wzeszło, to jest dużo łatwiej i przyjemniej jechać. Mijam Włocławek, zaraz będzie Toruń, bramki. Cześć Szymon!
No siema Miko, jak idzie?
Dobrze, wstałeś?
No wstałem, wyspany jestem, mamy tutaj postój w Iławie Głównej, bo jest jakieś opóźnienie tam 10 minut. No ale wszystko super, no wiesz, ile masz jeszcze baterii?
Wiesz co, mam baterii na 130 km.
No ale nie spałeś nigdzie.
Nie, nie, nie spałem, w przeciwieństwie do ciebie. Ty spałeś za nas dwóch.
Dzień dobry. Bileciki do kontroli. Ale przygoda. Lubię takie wyzwania. Ciekawe, gdzie będzie następne wyzwanie. Dokąd pojedziemy? Może pod wieżę Eiffla? <laughs>
Udało się! Dojechałem na miejsce, pokonując 653 km ze średnim zużyciem 10,5 kWh na 100 km. Miałem jeszcze 77 km zasięgu, co oznacza, że mogłem na jednym ładowaniu przejechać aż 730 km.
Halo?
Powiem Ci, że Bałtyk jest piękny.
A jednak, udało się.
Udało się, udało się. Jak tam idzie?
No ja mam małe opóźnienie, przed chwilą ruszyłem z Tczewa dopiero, więc myślę, że no w Gdańsku będę gdzieś 8:20. No i jesteśmy, 8:25, Gdańsk Główny. Wyścig przegrany. Ale co by było pozytywne w tym wyścigu, jedziemy na rybę. No teraz musimy się jakoś dostać na plażę.
To jest to, te wydmy, to powietrze, ten Bałtyk. No, także wyścig się kończy. Przegrałem albo zająłem drugie miejsce. Zależy kto co woli. No ale to jest to. To jest ten piasek.
Ale jest podróżnik, Szymon.
Jestem.
O, były góry, jest plaża.
Jak tam? Siema.
Siema. Wyspany.
Nie no, gratulacje, wyspany, świeżutki, także gdzie jedziemy dalej?
Na śniadanie. Odwróć tabelę, Szymon na czele. <laughs> Dajcie znać, jakie są wasze rekordy zużycia prądu w samochodzie elektrycznym.